Dzień dobry, Iwona Firmanty. Witam Cię w biurze mojej firmy Human Skills. E, psycholog, socjolog, trener, coach. To są wszystkie zawody, które pomagają mi na co dzień lepiej zarządzać swoim własnym stresem i swoimi własnymi emocjami. A dzisiaj chcę Ci przekazać kilka ważnych informacji na ten temat, czym są emocje i co tak naprawdę one mogą Tobie komunikować. A celem przede wszystkim niech będzie to, żeby w Twoim życiu było jak najwięcej emocji szczęścia, która objawi się, mam nadzieję, mniej więcej taką Twoją miną, czyli uśmiechem. Szanowne grono, mamy wersję skrótową, w związku z powyższym to, do czego Cię zapraszam. Pamiętaj proszę, że moim celem jest zainspirowanie Cię do poznania pewnych technik, pewnych informacji, a dzisiaj chcę Ci przekazać główną informację o tym, że jest sześć głównych emocji podstawowych i pan Ekman, który pracował w F B I i pomagał poprzez um, obserwację komunikacji niewerbalnej e, weryfikować, z jakimi emocjami u danej osoby na przykład możemy mieć e, styczność. I to, co najważniejsze, są, jest sześć głównych emocji podstawowych. One potem się łączą w pary, pozytywne i te mniej przyjemne, ale kluczowe w rozumieniu psychologicznym, nie ma emocji negatywnych, są emocje, które są alarmujące, komunikujące coś. Kolejna ważna sprawa, nie jesteś emocją, ty doświadczasz emocji, a więc idziemy w kierunku świadomego zarządzania, co chcesz zrobić z tym, czego doświadczasz. No i zaczynamy. Emocja zaskoczenie. To jest emocja, która ci mówi: zatrzymaj się, zaobserwuj, zobacz, co będzie dalej, przygotuj się do walki, ucieczki albo przygotuj się do radości i uśmiechu na twarzy, bo jakaś niespodzianka cię być może spotka. Emocja smutek. Emocja smutek, szanowne grono, ona prosi, zaprasza do tego, żebyś znalazła, znalazł czas na odpoczynek, znalazł czas na to, żeby na chwilę zatrzymać się w swoim życiu i na przykład może sobie popłakać. Ehm, dlaczego? Bo płacz powoduje, że twój organizm jest bardzo mądry i wytwarzają się endorfiny i przede wszystkim, co jest ważne podczas płaczu, najważniejsza kwestia jest taka, że masz ją uwolnić, tą emocję, dlatego wybierz sobie jakieś bezpieczne dla siebie miejsce, moment, w którym też będziesz się czuł, czuła, że to jest okej i zaplanuj sobie, ile czasu zajmie Ci upłynnianie emocji smutek, bo oczywiście wszystko zależy od kalibru tematu, który spowodował u Ciebie tą emocję. Emocja wstręt jest bardzo mądrą emocją, ponieważ ona służy temu, żebyś chronił swoje zdrowie i życie. Dla przykładu, jeżeli zjadłbyś kanapkę z lekko zepsutym pomidorem, czego byś oczywiście nie zauważył świadomie, to twoje mądre ciało ci powie, że nie chcemy tego. W związku z powyższym to odrzuci. Emocje wstręt możesz mieć do różnych sytuacji, do różnych osób. Bywa, że niektórzy mówią, że również i do siebie, pod kątem podjęcia jakiejś decyzji, która złamała ich układ wartości pod kątem jakichś moralnych, ważnych dla nich aspektów. Czasami tak bywa, natomiast to, co jest kluczowe w zarządzaniu emocjami, skupiaj się na tym, na co dzisiaj masz wpływ i na tym, co zrobisz z tymi emocjami jutro, pojutrze, z tego, co się zdarzyło chwilę temu, parę tygodni temu, parę lat temu. Stamtąd bierzemy wnioski, czyli lekcje, co zrobić, żeby dzisiaj i jutro było inaczej. Kolejna emocja, strach. Ta emocja jest skorelowana z tym też, że możesz odczuwać lęk. Ta emocja potrzebuje, żebyś odnalazła, odnalazł w swoim życiu poczucie kontroli i poczucie bezpieczeństwa. A więc określenie strefy wpływu, na co masz wpływ, a co jednak jest poza Twoim poziomem kontroli. I jeżeli wiesz, na co masz wpływ, to skupiaj się na tym, żeby poukładać to w taki sposób, żeby było dla Ciebie lepiej. Natomiast nie skupiaj się na tym, na co nie masz wpływu, czyli czarnowictwo, czarny scenariusz. No to czasami może nam się przydać, ale pod kątem zarządzania emocją strach skupiaj się na tym, co jest faktem, nie Twoim uczuciem, nie Twoją opinią, nie Twoim uczuciem. Emocja gniew, ona Cię zaprasza, poruszaj się, poćwicz, pokrzycz, poodkurzaj, pościnaj trawę, po, poskacz na skakance, na trampolinie, cokolwiek, co da Ci możliwość upłynnienia kinestetycznie nagromadzonej energii w mięśniach, a jak ją uwolnisz, to dopiero być może wróci Ci kora logicznego myślenia, czyli wróci cała Twoja inteligencja, takt, obycie, savoir-vivre, bon ton. Emocja gniew powoduje, że czasami jesteśmy jak kierowca, który pędzi super samochodem, ale pędzi przed siebie i dookoła jest mgła. Nie do końca możemy dojechać do celu, który byśmy logicznie chcieli e, na przykład sobie zrealizować. Gniew potrzebuje ruchu. Ta emocja lubi ruch, e, lubi też boksowanie się na przykład z powietrzem, boksowanie z poduszką. Mam nadzieję, że Cię zainspiruje, bo jest wiele więcej technik do tego, żeby ten gniew upłynnić. Na samym końcu, nie ostatnia, ale najważniejsza emocja, radość. Ona jest skorelowana z emocją szczęście i szanowne grono, robi się w taki sposób, że wybiera się świadomie w życiu osoby, które nam służą, wybiera się pasje, wybiera się miejsca, z których jesteśmy dumni sami dla siebie, miejsca, które powodują, że pojawia się euforia, miejsca, że pojawia się zadowolenie. Tu są techniki uważności, mindfulness. To jest też taka technika wehikułu czasu, czyli przez zamknięcie oczu, cofnięcie się do fajnych momentów w naszym życiu, podczas których na przykład byliśmy otoczeni osobami, które nas kochają, było miło i sympatycznie. I czasami dzisiaj, jak jesteśmy w trudnych sytuacjach, warto zamknąć oczy, przypomnieć sobie obraz, co słyszeliśmy, zapach, smak, dotyk, odczucia temperatury i tak po pięć, przez pięć minut popodróżować sobie w przeszłości. Emocja, radość, szczęście, tą emocję możecie tworzyć i bardzo Was do tego zapraszam. Jak to się robi, będzie na naszych kolejnych odcinkach, a naszym celem jest doprowadzenie do sytuacji, że będziesz miał, miała taką minę, czyli uśmiech.